Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak, a przed wami coś, czego nie było mnie na kanale bardzo, bardzo długo. Pytałem się wczoraj na Facebooku u siebie, co byście powiedzieli na taki odcinek izakowych sprzętów, bo dawno tego nie było, a ostatnio na streamie zauważyliście, że zmieniłem słuchawki i prosiliście, żebym coś powiedział właśnie o tych słuchawkach, co to za słuchawki, dlaczego je noszę i tak dalej, i tak dalej. No, także stwierdziłem, że w sumie najfajniej byłoby nagrać taki film właśnie w postaci izakowych sprzętów, żeby wam wszystko opowiedzieć. No i stwierdziłem, że też ten film jakby będę nagrywał bez cięć, bez jakiegoś tam montażu, żebyście sobie nie myśleli, że to jest jakiś wielki, wielki materiał reklamowy. Oczywiście tylko chciałem po prostu popowiadać co i jak a propos słuchawek, z których ostatnio korzystam. Także taki jest, słuchajcie, plan. Nie wiem, czy ktoś jeszcze w ogóle tutaj pamięta serię Izakowe sprzęty, to było strasznie, strasznie dawno temu, kiedy takie filmy nagrywałem, ale stwierdziłem, że w sumie czemu by nie nagrać czegoś takiego po raz kolejny, także jeżeli ktoś pamięta, to możecie strzelić lajka. No a dzisiaj właśnie sobie pogadamy troszeczkę o słuchawkach, a propos CS-a i słuchawek i tak dalej, bo to jest taki dla mnie najważniejszy temat. Ostatnio właśnie przy okazji tego, że zmieniłem słuchawki ostatnio na streamie, no jednak te słuchawki widać cały czas przez to, że jest kamerka, więc pytacie, co się dzieje i o co chodzi. No więc właśnie, słuchajcie, wcześniej miałem Kupady QH1339, teraz mam Steel Series Arctisy 7. To są słuchawki bezprzewodowe, widzicie, tutaj nie ma żadnego kabla, patrzcie, widzicie? To są słuchawki kompletnie bezprzewodowe, a nie ma żadnego kabelka. Widzicie. Takie ciekawości. Mikrofon jest z nich wysuwany, chociaż ja z mikrofonu nie korzystam, bo mam mikrofon tutaj, o ten tutaj, więc z tego korzystam mikrofonu, jak coś, więc ten mam właściwie schowany. Więc tak, więc to są słuchawki bezprzewodowe i chciałem już sobie zmienić słuchawki, bo coś tam z moimi kupadami się działo, gdzieś tam jakiś szelestem w słuchawce słyszałem i coś tam było nie tak, więc wiem, że sobie zmienię słuchawki. No i tutaj w ogóle z pomocą przyszło Steel Series, bo nie wiem, czy pamiętacie, na 24-godzinnym live'ie dostałem cały właściwie całego tira sprzętu dla was, także tutaj z pomocą przyszedł Steel, no i dlatego z nimi też jakby wszedłem we współpracy, dołączyłem do tego teamu Steel Series, zresztą pamiętacie być może ten live, jak pokazywałem monetę parę razy nawet na streamie, tą monetę pięcioletniego weterana, gdzieś tam ją mam chyba na stole. No i właśnie, słuchajcie, i powiedzieli, żebym sobie wybrał jakieś słuchawki, żebym sobie, jeżeli chcę korzystać, to bym sobie wybrał, oni mi chętnie podarują, no i faktycznie dostałem Arctisy 7, to są te słuchawki bezprzewodowe, bo stwierdziłem, że w sumie fajna sprawa z tymi bezprzewodowymi słuchawkami, jak gram sobie na przykład PlayerUnknown's Battlegrounds i chcę pójść do toalety, a nie wiem, kiedy już lecę samolotem, to mam słuchawki na głowie i słyszę dokładnie, kiedy mogę wrócić, więc to jest taka fajna sprawa, one mają tak zasięg koło, nie wiem, 10 metrów tak na oko, coś takiego może 7-8, więc ciekawa sprawa, także korzystam z tych Arctisów 7. No i chciałem wam te słuchawki właściwie pokazać, bo teraz to jest taki flagowy model Steel Series i ja tak jak wam, słuchajcie, mówiłem, no często jakby pytacie mnie o to, jakiego sprzętu używać i to też oczywiście jest współpraca z Steel Series, bo nawiązałem z nimi to partnerstwo, ale pamiętajcie o tym, że po pierwsze, tak, ja po pierwsze nie jestem recenzentem, to znaczy ja tutaj nie recenzuję sprzętu, nie mówię dokładnie co i jak to wygląda, tak, nie będę porównywał to do wszystkich modeli świata, bo nawet nie znam, nie będę w stanie nawet tego wszystkiego przetestować, nie jestem recenzentem, ja wam mogę powiedzieć, czy w CS-ie dobrze słychać, czy źle słychać, czy mogę wam polecić, czy nie mogę ich polecić, więc to po pierwsze. A po drugie to nie wiem, <laughs> co chciałem powiedzieć. Ale chciałem pewno wam te słuchawki otworzyć, więc ja wybrałem sobie model siódemki. To są w ogóle są trzy takie modele właściwie, takie flagowe, czyli Arctis trójki, Arctis piątki, Arctis siódemki.
I na pewno, słuchajcie, takie słuchawki też będą do wygrania, jak będę robił 24-godzinny stream, bo ten 24-godzinny stream będzie gdzieś pod koniec czerwca, jeszcze dokładnie nie wiem kiedy, jeszcze ustalę sobie datę dokładnie, żeby wiedzieć, kiedy mogę to zrobić, żebyście wy też mogli oczywiście wpaść na stream, ale na pewno gdzieś tam będzie taki świeżo wakacyjny stream dla widzów, którzy jeszcze, mam nadzieję, nie wyjadą gdzieś tam na wakacje. Także takie ciekawości, jak macie jakieś propozycje, w który weekend robić, to piszcie w komentarzach, no tam dużo może wyboru nie ma, ale pewnie albo 17, 18, albo 24, 25. Piszcie w komentarzach, jakbyście woleli, zobaczymy. No, a ja wam, słuchajcie, pokażę co i jak. Tych słuchawek już nie mam w pudełku, no bo je dawno temu rozpakowałem i już na nich gram i na nich będę grał, słuchajcie, bo mi się gra na nich bardzo wygodnie, są mega, mega wygodne, są lekkie i przyjemne. No i mam, tutaj, słuchajcie, w pudełkach mam Arctisy trójki i Arctisy piątki, one są do siebie bardzo podobne, więc sobie możemy najpierw wypakować Arctisy trójki może. To wam pokażę co i jak. Tutaj troszeczkę już nabałaganiłem może. No, są naklejki. Patrzcie. Gabriel może by się ucieszył, nie? A więc tak, więc są jakieś naklejki, to taki, jako taki gratis, są instrukcje oczywiście, no i są słuchawki. Słuchajcie, one tak, one wyglądają bardzo podobnie do moich, no te są akurat czarne, to są trójki, przy czym one nie mają tutaj w ogóle żadnych takich pokręteł na prawej słuchawce. Jest też mikrofon wysuwany, tak samo jak w moich słuchawkach, moi drodzy. Bo tak, w moich słuchawkach, nie wiem, czy zobaczycie, jak sobie porównacie dół, ja sobie będę to porównał do moich słuchawek może wszystko, gdzie jest moja, o dobra, tutaj. To widzicie, że mam po waszej lewej stronie jest tutaj guzik do włączania i jest pokrętło, nie? Tutaj na lewej słuchawce waszej nie ma nic, nie? Na prawej tylko jest ten mikrofon i tam są takie rzeczy, więc już wam mówię, o co chodzi. Tutaj na moich słuchawkach mam tak, pokrętło do, po lewej stronie mam pokrętło do dźwięku, więc tutaj mogę sobie zgłaśniać, przyciszać w ogóle dźwięk ze słuchawek. I tu są jeszcze, tu jest wejście jeszcze mini jack i tu jest wejście jeszcze cyfrowe pod USB do ładowania słuchawek właściwie. To tego właściwie tylko używam, ale słuchawki, słuchajcie, starcza mi, nie wiem, na jakieś 14 godzin, no tak 13, 14, 15 godzin mniej więcej mi starcza bez ładowania, grania w gry, więc to jest spoko. Tutaj mam przycisk do włączania w ogóle słuchawek, bo je się włącza i one się wyłączają automatycznie, kiedy nie ma żadnych dźwięków w Windowsie, tam przez 5 minut chyba, to się automatycznie wyłączają. I tu mam jeszcze jedno pokrętło, bo tutaj w ogóle dźwięk w tych słuchawkach jest dzielony jakby na dwa, czyli game i chat, to znaczy oddzielne macie wejście jakby do dźwięku z czatu, na przykład z TeamSpeaka na przykład, tak, czy ze Skype'a, czy z jakichś innych komunikatorów, a oddzielnie na przykład macie dźwięk z gry. Także jeżeli na przykład macie grę za głośno, a czat macie za cicho, to możecie sobie tym pokrętłem troszeczkę zmniejszyć na przykład głośność gry, a jednocześnie dać większy dźwięk, znaczy większą głośność czatu. Więc to jest całkiem fajna sprawa, właśnie przy okazji grania w gry, nie trzeba sobie ściszać tego wszystkiego, nie trzeba sobie regulować dokładnie dźwięków na przykład TeamSpeaka, bo macie wszystko na tym pokrętle w słuchawkach. W Arctisach piątkach tego pokrętła nie ma, ale ono jest zewnętrzne, zaraz wam wszystko powiem. Więc tak, więc to są te moje słuchawki. Tu jest jeszcze przycisk do mutowania mikrofonu, więc tak to wygląda, tak dokładnie.
No, a tutaj są te Arctisy trójki, to jest w ogóle najtańsza opcja, bo ona tam kosztuje około, nawet nie wiem dokładnie ile tam, ale chyba wiedziałem za 279 zł. W ogóle słuchajcie, w linku pod filmem, w opisie macie link do promocji, bo w tym momencie trwa jeszcze promocja, gdzie możecie wszystkie słuchawki kupić taniej, do tego nawet nie jestem pewny, jaka jest cena, ale jak sobie wejdziecie, to zobaczycie, jaka jest dokładnie cena trójek, piątek i siódemek. Jest promocja i dla pierwszych ludzi, którzy będą kupowali słuchawki, jest dodatkowo plecak Steel Series i to jest, akurat te plecaki są ograniczone, więc po prostu kto pierwszy, ten lepszy, nawet nie wiem ile dokładnie, jaka jest dokładnie ilość, no ale kto pierwszy będzie w stanie zamówić, no to ten dostanie plecak gratis, także też przyjemna sprawa. No i to słuchajcie, tutaj to są te słuchawki, tam gdzieś mam kable jeszcze do tego. Tutaj są kabelki, no, są kable. No, to jest, słuchajcie, wejście jest w ogóle pod mini jacka, także akurat w tych słuchawkach wejście jest analogowe, czyli pod mini jacka podłączacie się pod swoją kartę dźwiękową po prostu. Także to jest, takie jest wejście w Arctisach trójkach. Macie też takie wejście takim mini, to nawet nie jest chyba mini dokładnie USB, może jakieś mikro USB to jest. Ale tak, tym się możecie spokojnie podłączyć tutaj. No i jest później taka przejściówka do mini jacka, także spokojnie takim kablem możecie się łączyć. Macie też normalne wejście mini jackiem. O, tutaj jest chyba taka opcja właśnie, dokładnie tutaj jest taka przejściówka, więc tak to wygląda. Dokładnie, więc no właśnie, można się podpinać. Mini jackiem się można podpinać. W sumie nie puściłem wam żadnej muzyczki w międzyczasie do tego filmu, ale to będzie bez muzyczki. Każdy sobie może puścić własną muzyczkę do tego filmu i będzie radośnie. Więc tak, to jest kabel. Ja sobie już te słuchawki wyjmowałem, bo już ja sobie je brałem na regatę, jak byłem. Jak chciałem sobie posłuchać muzyczki, to sobie wziąłem akurat te Arctisy trójki, chociaż pewnie też je zostawię na jakiegoś giveawaya, żeby też wam je rozdać pewnie na 24 godziny live. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. No ale tak, porównując, słuchajcie, te słuchawki do moich, ciężar, te są trochę lżejsze. Te są trochę lżejsze na pewno. No i też, no to wygody, nie wiem, w których wyglądam ładniej, to już wasza pewnie kwestia, żeby stwierdzić, w których wyglądam ładniej, czy w czarnych, czy białych i jak wy wyglądacie, to też się musicie domyślić, w razie czego po prostu. Więc to jest tak, to są, słuchajcie, Arctisy trójki, które są analogowe, oczywiście nie mają dźwięku bezprzewodowego, podobnie jak Arctisy piątki, tylko siódemki są bezprzewodowe. No mają ten specjalny w ogóle mikrofon, wszystkie słuchawki mają specjalny mikrofon stworzony przez Steel Series, który ma faktycznie fajną jakość dźwięku, więc to na pewno jest całkiem spoko. Czy nawet mógłbym wam pewnie pokazać, jak to wygląda, jakbym sobie przełączył mikrofon na wejściu. Nie wiem, czy to się da tak zrobić, tak łatwo. Zaraz zobaczymy. Czy jak sobie przełączę, to będzie działać? Działa. Chyba działa wam ten mikrofon, prawda? Więc teraz możecie sobie porównać jakość dźwięku z mikrofonu, bo to... Tak, to dobrze, dobrze zmieniło mikrofon, więc teraz słyszycie mnie w mikrofonie słuchawkowym. Jaka jakość? Sami możecie stwierdzić. Ale fajnie, bo się ścisza w ogóle, jak nic nie mówię, więc nie powinniście mieć żadnych szumów. Także to jest test mikrofonu raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Myślę, że całkiem spoko.
Na Yeti. Dobra, już powinien być dźwięk z tego mikrofonu. Teraz się okaże, że ten dźwięk z tego mikrofonu będzie lepszy niż z mojego Blue Yeti, ale to już stwierdzicie sami. Mi się właśnie, widzicie, słuchawki wyłączyły teraz, te siódemki, bo nie było żadnego dźwięku z Windowsa. Więc musiałbym sobie wyłączyć. No ale i tak to akurat bez znaczenia, bo faktycznie żadnych dźwięków nie ma. Więc to są, słuchajcie, tak, to są trójki, które są jakby najtańszą opcją. W tym przypadku nie mają żadnego podświetlenia. Są jakby opcją najprostszą. Teraz, słuchajcie, piątki. Tych w ogóle jeszcze nie rozpakowałem, chociaż kiedyś już ich używałem. Nie wiem, czy pamiętacie, na 24-godzinnym live ostatnio korzystałem właśnie z piątek. Dobra, trzeba je otworzyć. Zobaczymy, co tam się kryje w środku. Dobra, bo trochę mi się troszeczkę skleiło jeszcze. Ok. Tak, te słuchawki, słuchajcie, to są piątki i te mają podświetlenie. Ostatnio jak byłem na bootcampie Virtus Pro w Rzeszowie, to widziałem, że Taz na takie gra, na Arctisach piątkach dokładnie. Więc tutaj też bardzo podobnie to wszystko wygląda, dokładnie tak samo właściwie. To znaczy, no też jest mikrofon wysuwany standardowo, też tutaj jest pokrętło do dźwięku, do sterowania dźwiękiem, tak, poziomem głośności. Jest przycisk do mutowania mikrofonu, jest wejście mini jack, jest wejście mikro USB i tutaj już jest ten dźwięk albo właśnie analogowo, czyli pod mini jacki, albo możecie sobie to ustawić pod USB, możecie się podłączyć. Także macie też kabelki tutaj w środku. Macie też te kabelki w środku, też macie przejściówkę. Tutaj wszystko jest zapakowane. Mogę pokazać, jak to jest tam przypięte wszystko w środku. No, więc to też... A, i tutaj macie, słuchajcie, oddzielnie, ja już może tego nie będę wypakowywał, bo nie chcę tak wam psuć tego wszystkiego, jeżeli będę rozdawał te słuchawki, ale tutaj macie w środku macie pokrętło i to jest do sterowania właśnie poziomem głośności gry i czatu. To co mówiłem w tych słuchawkach, że mam wbudowane to w słuchawce. Tutaj jest to zewnętrznie. Więc sobie możecie położyć po prostu na biurku i sobie tym sterować. Macie oczywiście kabelki właśnie do podpinania się albo pod mini jacki, albo pod USB i tutaj też coś takiego jest. Pod to się podpina też, czyli tutaj tak, tutaj jest wejście USB, to się podpina do komputera, pod to się podpina słuchawki, no i macie przy okazji właśnie pokrętło do sterowania głośnością na zewnątrz, także tak działa to w Arctisach piątkach. No i faktycznie one są podświetlone, ten kolor chyba jest zmienialny w słuchawkach, z tego co się orientuję, także tak to wygląda. To są Arctisy piątki. Także można sobie je spokojnie podłączyć właśnie pod USB. Można się tak podłączyć, bo w siódemkach, słuchajcie, ja mam taką specjalną, nie wiem czy sięgnę, nie chcę wam, nie, chyba wam nie sięgnę. Nie, chyba wam nie sięgnę, ale tutaj mam taki, no to oczywiście, no to jest taki malutki, okrągłe coś, taki talerzyk malutki, znaczy talerzyk, no taki krążek właściwie, no, który oczywiście jest pod USB podpinany, no i pod ten krążek jakby się podłącza przez Bluetootha słuchawki, żeby dźwięk był. Także tak to wygląda. Ja wam mogę, słuchajcie, jeszcze porównać, taka jest taka fajna tabelka w ogóle. A to przy okazji jeszcze pokazałem, przy okazji przygotowałem grę, żeby wam pokazać, że wszystko fajnie słychać. Nie mam teraz miejsca w ogóle na biurku, ale słyszycie już pewnie CS-a.
No właśnie. Ale to tylko dlatego, żeby sobie posłuchać w sumie, jak sobie testowałem jeszcze słuchawki, słuchajcie, to sobie odpaliłem CS-a i tak, żeby boty sobie chodziły po różnych stronach. Ale to, co mi się podoba w ogóle w tych słuchawkach, to jest to, że jakby dźwięk jest taki bardzo czysty, nie? Dźwięk jest bardzo czysty, to znaczy jak słyszę nawet, jak dwie osoby chodzą sobie, tak, jak słyszę kroki dwóch botów, to one na siebie tak nie nachodzą, nie? Oj, pika mi teraz, że chyba bateria akurat siada. Więc to jest to, co mi się bardzo podoba, że jesteś w stanie bardzo łatwo stwierdzić, czy masz jednego przeciwnika, czy dwóch, tak, że jakby te dźwięki na siebie nie nachodzą, tylko widzicie, ja nie jestem specjalistą, tak jak mówiłem, ja się na tym dokładnie nie znam, ja mogę wam tylko opowiadać, jak to moim zdaniem wygląda. I jeżeli chodzi o słuchawki, czy właśnie, czy mogę polecić słuchawki Arctisy, czy nie, no to z pewnością mogę polecić słuchawki Arctisy, bo te słuchawki są bardzo spoko. Zresztą, o właśnie, cały czas mi teraz pika, widzicie, żeby mnie ostrzec, że tak to wygląda. Słuchajcie, Arctisy trójki kosztują teraz 359 zł, z tego co widzę, 449 Arctisy piątki, siódemki 629 zł, więc to już najdroższe, ale dlatego, że to są bezprzewodowe słuchawki. No i właśnie, ale słuchajcie, tak jak mówiłem, dźwięk przestrzenny 7.1 w każdych słuchawkach jest w ogóle, także to już, znaczy to w sensie tak sobie raczej ustawiam na headphones, ale dźwięk na pewno działa bardzo fajnie. I tak jak mówiłem, słuchajcie, ja nie jestem specjalistą, nie będę wam się zagłębiał w szczegóły dokładnie, co i jak to dokładnie działa. Mogę wam tylko powiedzieć tyle, że to są słuchawki, które mogę polecić. Nie? Nie dlatego, że wszedłem we współpracę ze Steel Series, tylko nie poleciłbym wam chłamu i jestem pewny, że jak ktoś sobie wybierze słuchawki Steel Series albo trójki, albo piątki, albo siódemki, to będzie zadowolony. Mimo tego, że to są słuchawki drogie, ale to są słuchawki po prostu z wysokiej półki. Nie? To nie są jakieś tam Siberie, które kiedyś Steel Series produkował, które kosztowały tam powiedzmy 200 zł, bo to były słuchawki, które się gdzieś tam czasami psuły, tak, z którymi ludzie czasami mieli problem, no ale to były takie słuchawki ze średniej półki cenowej, powiedzmy, jeżeli chodzi o CSGO akurat. To są słuchawki naprawdę spoko, tak jak mówiłem, no jeżeli Tazna nie gra na przykład, no to znaczy, że nie tylko ja uważam, że do gry się nadają. Także absolutnie mogę je polecić. No i tutaj wam, słuchajcie, mogę pokazać jeszcze tabelkę po prostu, żebyście sobie mogli porównać w razie czego. Tutaj są jeszcze ceny. Tutaj są jeszcze ceny w euro akurat, bo to z oficjalnej strony Steel Series. Tak, za 99 euro teoretycznie Arctis trójki, no chociaż na polskie ceny, no to tak jak mówiłem, 349 zł, więc trochę taniej. No szczególnie, że teraz jest ta promocja, 50 zł chyba przecenione wszystkie słuchawki. No i tak, no i tak jak widzicie, no mówiłem o tym, że tutaj jest analogowe wejście, tutaj jest USB i analogowe, jest dźwięk 7.1. To są takie, słuchajcie, specjalne jakieś w ogóle opracowane przez Steel Series systemy, na których ja też się nie znam. Wiem, że słyszę dobrze, więc o to chodzi. Tak samo jest ten mikrofon Clearcast, to w każdych słuchawkach jest to wszystko. Dźwięk bezprzewodowy tylko w słuchawkach 7, Arctisach 7, tak. Tutaj macie jeszcze RGB Illumination, czyli macie podświetlenie RGB, czyli sobie sami wybieracie kolor tak naprawdę. Macie oczywiście to pokrętło do wybierania sobie, dźwięku właśnie czatu i gry, to oddzielnie, bo macie jakby dwa wejścia. No to też trzeba sobie pamiętać później przy ustawianiu sobie w ogóle całego dźwięku. No ale tak to, słuchajcie, wygląda, więc na pewno takie ciekawości, na pewno chciałem wam o tym popowiadać, jakby ktoś się pytał. Wiecie, no ja, tak jak mówię, nie jestem testerem, nie miałem aż tak dużo słuchawek w rękach, być może w przyszłości będę sobie testował jakieś kolejne modele, ale jeżeli ktoś się zastanawia nad Steel Series, jeżeli ktoś lubi tę firmę na przykład, albo myśli nad takimi słuchawkami, to z pewnością mogę polecić te słuchawki, czy to trójki, czy piątki, czy siódemki. No wiecie, piątki nie są dużo droższe niż trójki tak naprawdę, a mają już to wejście pod USB z tą kartą dźwiękową, plus no, mają podświetlenie, także myślę, że to jest taka najfajniejsza opcja, chociaż oczywiście słuchawki są drogie i to już raczej wyższa półka cenowa, ale na pewno jak kupicie takie słuchawki, to będziecie zadowoleni, bo ja zadowolony z siódemek jestem bardzo i w tym momencie nie myślę, żeby zmieniać te słuchawki na inne, bo gra mi się bardzo przyjemnie, tym bardziej, że są właśnie teraz bezprzewodowe, tym bardziej są bezprzewodowe i właśnie mogę sobie w nich chodzić po domu, tak, mogę sobie nawet wziąć te słuchawki z mikrofonem po prostu i sobie, nie wiem, położyć na łóżku, kiedy pogadam sobie z jakimś znajomym na TS-ie, więc to jest taka, wiecie, to jest może głupie, to brzmi strasznie głupio, ale powiem wam, że to jest tak przyjemne i wygodne, że nawet nie wiem, jak to dokładnie opisać, ale słuchajcie, bezprzewodowe słuchawki to jest takie super, albo wychodzę do toalety na kup... Dobra, nie, już nieważne, nie było tego, słuchajcie. W każdym razie to chciałem wam powiedzieć troszkę na temat tych słuchawek, pokazać wam, jak to wygląda w środku. Myślę, że takie najważniejsze rzeczy tak naprawdę poruszyłem. Słuchawki są lekkie, przyjemne i tyle, no i wiecie, i jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to w razie czego możecie pytać mnie na live, nie? O jakieś tam szczegóły, bo na live'ach na pewno <laughs> będę i będę wam w razie czego odpowiadał na wszystkie pytania. No i chyba właśnie właściwie najważniejsze, słuchajcie, jest wszystko tyle. No. Macie wszystko w linku w opisie, w razie czego jakbyście chcieli się dowiedzieć więcej. No i to wszystko w tych izakowych sprzętach a propos słuchawek. Arctisy trójki, piątki, siódemki dzisiaj wystąpiły w tym odcinku specjalnym. A ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. A, no i pamiętajcie, słuchajcie, że zobaczymy się na tym 24-godzinnym streamie, gdzie no też Steel Series przygotował mi ciężarówkę nagród, także na pewno znowu będą słuchawki i na pewno takie słuchawki też będziecie mogli wygrać. Ja wybrałem sobie właśnie te siódemki, być może będą do was piątki, trójki do wygrania, na pewno będą jeszcze jakieś myszki. Zresztą piszcie może w opisie, co byście chcieli od Steel Series, a postaram się to wszystko załatwić, bo teraz mam tam dobre chody, a mam nadzieję, że po tym filmie będą jeszcze lepsze. Także trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, dzięki, że byliście. Cześć!